Witam Was bardzo serdecznie. W tym filmie porozmawiamy o Ludwiku Andegaweńskim. Był on synem króla węgierskiego, a także Elżbiety Łokietkówny, która to była córką Władysława Łokietka. W roku tysiąc trzysta trzydziestym piątym na zjeździe w Wyszegradzie został wymieniony w dokumencie jako ewentualny następca tronu Kazimierza Wielkiego, jeśli ten nie miałby męskiego potomka. W roku tysiąc trzysta pięćdziesiątym piątym wydał obietnicę przywilejów dla polskiej szlachty w Budzie. W roku tysiąc trzysta siedemdziesiątym po śmierci Kazimierza Wielkiego został królem Polski. Musiał on mierzyć się z Kaśkiem Słupskim, który to w testamencie dostał część ziem, a także między innymi z Władysławem Białym, który to był przedstawicielem ostatnim linii piastowskiej, kujawskiej. W roku tysiąc trzysta siedemdziesiątym czwartym wydał on przywilej koszycki, w którym zniósł podatki szlachcie, za wyjątkiem dwóch groszy z łana chłopskiego. W roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym pierwszym również ten przywilej wydał duchowieństwu. To wszystko, aby zapewnić sukcesję tronu jednej ze swoich córek. Umarł w tysiąc trzysta osiemdziesiątym drugim roku.